Dzisiaj, kiedy impostor zabije swoją ofiarę, staje się nią, a ta ofiara musi go bronić na spotkaniach. Jest to mega fajna modyfikacja, która wprowadza mega dużo zamieszania, ale to w sumie sami zobaczycie. Możesz też zobaczyć super ekstra specjalny kod tylko dla ciebie, Hades, w sklepie Genesis na 10% zniżki. Chyba się opłaca, bo będziecie mogli se na kepsa na przykład oszczędzić albo na cokolwiek innego. No dobra, my lecimy do odcinka. Dobra widzowie, mamy nowy trybik, no nie? Generalnie jest nowy trybik robiony. Kiedy zabijemy kogoś, przejmujemy jego ciało. I to jest mega, mega ciekawe w ogóle. Ja uważam, że to jest zabawne. To będzie mega zabawne, ponieważ zobaczymy, generalnie to, a w sumie i tak już wam to wytłumaczyłem, no nie? Ja się nie skanuję, bolebol, no jakby, słuchaj, ja nie potrzebuję się skanować, nie? Ja nie wiem, czy ty się skanujesz, czy nie, nie mam zamiaru tutaj, nie mam zamiaru sprawdzać, no nie? To jakby bolebol to trochę mi śmierdzi, bym powiedział, no nie? Ale chciałbym zabić kogoś, naprawdę chciałbym kogoś zabić i zobaczyć w takim razie, jak to wygląda w sumie. Więc jest przypomnienie, czy ktoś już nie żyje? Nie żyje Marasek, czyli Marasek żyje, ale nie żyje. Nie, Marasek nie żyje. Dobra, okej. Halo, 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 dzień dobry. To zabijamy ich?
O, <laughs>
E? E? Co się odwaliło?
Co się dzieje?
Co?
E?
Co? Okej. Czemu ja mam 250 sekund cooldown? Co? Ale czemu ja... Ten cooldown jest niemożliwy. Halo, co jakby to bez sensu, nie? Co tam Juan? Juan ten, cześć, co tam Juan? Myk, Juan! Juan, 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 Juan. No dawaj, chcę chodzić z tobą, no. Chcę z tobą chodzić, chcę być twoim kolegą, no nie? No weź, Juan, nie zaufasz Rej? No nie, dobra, nie to nie. Nie to nie. Ale o co chodzi? W sensie to trzeba... Co? I to jest bardzo... To już wiem, czemu Maras nie zabił w tamtym momencie. Jakby totalnie, totalnie wiem, no nie? Już totalnie, totalnie wiem, dlaczego nie zabił. Wszystko wiadomo, no nie? W sensie ten cooldown jest... O, jest ten, Juan! Dobra, widzę, że Juan został zabity, nie? Czyli co, zabijam Olcie w sumie i co, my wygrywamy w sumie? Nie wiem, tak naprawdę, no tak w sumie... Chłopaki żyją, no dobra. W sumie to byłoby ciężkie zabijać w takim miejscu, w takiej porze, no nie? Więc no dobra, ja tutaj mam ten, Werek zostaje, no nie? Tutaj ja ucieknę, no nie? I ja sobie się schowam tutaj. O nie, chyba było widać mój nick, więc może być przypał, ale... Dobra, czekajcie, teraz muszę użyć mocy mózgu. Umarła Rain, Rain zabiła Krystiana, Krystian jest impostorem.
Ale Krystian A.
Nie, jak?
No Krystianku, nie widziałeś, jak ja sobie siku robiłem w toalecie?
Co?
I tak
Gdzie niby?
Ale Rain była po lewej stronie.
wleciałeś w Rain z taką kosą, z takiego buta zrobiłeś ten.
Gdzie niby, gdzie?
No w laboratorium przy toaletkach.
Nie, no to z mojej perspektywy wyglądało to tak, że ja sobie po prostu chodziłem, no jakby po mapie, ja nie wiem, gdzie ty byłeś.
A, rozumiem.
Ale Rain była po lewej stronie przed chwilą.
Mhm. Nie, jak to Rain była po lewej stronie? No proszę was, nie, nie, nie.
No nie wiem, gdzie była Rain, bo jakby no Rain na początku tylko widziałem, tak?
Skoro zgłosiłem Rain...
Potem widziałem Venexa, bo go
Uwaga, czekajcie.
Chwila.
mijałem, widziałem Venexa, Haśka też mijałem.
Dobra, ej, bo jest mało czasu. Skoro zgłosiłem Rain w laboratorium przy kibelkach, no nie, i widziałem, jak Rain umierając, inaczej, Rain zabijając Krystiana, stała się Krystianem, Rain upadała i to przy toaletach i Krystian się teraz tłumaczy za Rain nieudolnie.
Mhm. Mhm. Jak nieudolnie?
Pewny jesteś?
Ja się nie muszę tłumaczyć nieudolnie za nią.
Widziałem to na własne oczy!
Ja się tłumaczę za siebie.
Nie, ja bym
Na czyje oczy? Masz kask, na pewno dobrze przetarłeś?
Tak?
Używaj wosku.
Jaka? To robi.
Dokładnie.
No na pewno Hasiek, mówię wam.
Nie mam kasku, mam...
Albo Marasek chyba go nie ma.
Self-report po prostu.
Jak to? Został skikowany.
Widzicie, to jest nieopłacalne.
Sprawiedliwość! O, ej, nie sądziłem, naprawdę, nie sądziłem, że to się uda. Serio, kompletnie nie sądziłem, że to się uda. I tak naprawdę impostor nie powinien mnie zabijać, bo jeśli impostor mnie w tym momencie zabije, ja jestem czysty, inaczej, ja jestem czysty. Impostor zabijając mnie, oczyści się z jednego fraga może, maksymalnie. Tylko Olcia powiedziała, że ta była po lewej stronie mapy i to mi się nie podoba. To mi się bardzo nie podoba, więc ten, dobra, Psycho też nie jest. Psycho też mogę być pewny, że nie jest, no nie, przynajmniej w tym momencie on nie jest. Psycho w tym momencie nie jest. Więc, w sensie inaczej, ja bym mnie zabił za dwie rundy. Dwie, trzy rundy, w sensie za 2-3 kile, kiedy tak naprawdę wszystko by wszystko byłoby już takie, wiecie, wyklarowane, bezpieczne i inne takie rzeczy, no nie? Wydaje mi się osobiście, że ten, w ogóle ta Rain chyba będzie latała i zamykała mi wszystkie drzwi, jakie może, nie wiem, czemu mi się tak <laughs> wydaje, ale pięknie, pięknie to rozegraliśmy, no, to jestem dumny z tego, słuchajcie, jestem dumny, to była Venex, dobra, czyli oni się powinni spotkać. Venex idzie na górę, o, Bolebol i Olcia, dobra, <laughs> rozumiem, też sobie tu stanę, a czemu nie? A czemu nie? A czemu nie? Kto zginie? Kto się... No to musi być. <laughs> O, piękne, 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 piękne. Dobra. Rozejść się! No dobra, Olcia, wiem, że chcesz mnie zabić, nie? Chodź, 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 zabij mnie. Tutaj nikt mnie nie znajdzie. Dawaj, zrób to. Zrób to. Olcia, zrób to. Zrób to.
Damian, Damian, ale to było takie... To był po prostu giga brain. Takie ty tam siedzisz, ja tak wchodzę, mówię, chwila, czy ty jesteś impostorem i chciałeś wentować właśnie i takie wchodzi Rain, zabija, takie...
Ej, Olcia, idź tam na drugą stronę. No i widzowie, o to chodzi, kurde. Super, super, no nie? Fajnie, bardzo mnie to cieszy, że ten, ale tu by walnąć killa, nie?
Kurde, to byłoby ten. Szkoda, że szybciej ten kill cooldown cię jednak nie wziął, no nie? Tutaj, no nie, dobra. I dajmy tutaj tak, zróbmy tak, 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 dobra.
To Krystian.
Mhm.
Ale to jest aktualny Krystian? Jeżeli to zrobił Krystian,
Nie, to jest aktualny Krystian, nieważne kim jest, to i tak on to on.
Czyli
A czemu on?
A jeżeli ktoś jest nim i tak naprawdę nie
Jaki aktualny
ale to jest...
jest?
Krystian? To czemu na mnie mówicie, że jestem
Mi się nie wydaje, że to był Krystian.
Jeżeli
No bo to Krystian mówi w
kimś?
Hasiek zabił, to wtedy tak, o to
imieniu osoby, która była nim.
Nie żyje.
chodzi.
Ale to Hasiek grał jako ten.
Jestem żyjącą osobą, żyjącą personą.
Gdzie zabił? A gdzie zabił Rain?
Dobra, patrzcie,
Właśnie.
Może...
powiem wam, jak było. Oni wyszli z dekontaminacji przede mną i poszli na górę.
Oni znaczy kto?
Ty z Haśkiem. Dobra.
Ja byłem razem z Venexem, ale Venex nie żyje, więc jakby to nie byłem
Haśkiem.
No to...
ja.
Czekajcie. <laughs> Nie.
Czemu
Mój łeb, co jest?
Nic nie rozumiem. Czyli Venex zabił Rain.
No bo zamienili. Nie.
Ale Venex nie żyje.
Venex zabił Rain, Venex nie żyją.
Słabo mnie bronisz,
O, dobrze, Rej, dobrze.
Dobrze, trafiony.
kumpel. A raz jest się przegranym, no nie? A ja w tym momencie jestem przegranym. Czy mi się chce bawić w mega detektywa? Mogę, w sumie, mogę. No akurat z Venexem teraz się trzymam, no nie chciałem. Olcia i gratis, na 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 na. Olcia i gratis, pa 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 pa. Ej, Olcia, ho, zabijesz mnie, ho, ho, zabijesz mnie, ho. Ho, zabijesz mnie. Ho, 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 Olcia, ho, Olcia. Olcia, dam ci się ukryć, chodź. Chodź, Olcia, no nie? Chodź. <laughs> Ja widzę, że tu... <laughs> Ja widzę, że tutaj sprawdzamy sobie wszyscy. O, piękne, nie, nie, co ty, Olcia, nie, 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 chodź, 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 Olcia, no nie, no idź sobie stąd, bo lebol, psik, psik, lebol, psik, no nie, co tam, psycho gdzieś tam tak dziwnie chodził, no nie. Psycho, coś tutaj jest tak za dziwnie, no nie, ojej, psycho nie żyje, psycho nie żyje, okej, psycho jest martwy, teraz potrzebuję tylko dowodów odpowiednich, żeby wiedzieć, dobra, tu jest Bolebol, no nie, tu jest Venex i tu jest Gratis, okej. Czyli skoro Venex jest na kamerach, to powinien widzieć. Dobra, Venex, powiedz mi, kto zabił Psycho? A raczej kogo Psycho zabił?
Psycho? Psycho kogo zabiłeś? A czekaj, nie, czekaj, nie w ten sposób.
Venex, powiedz mi, kogo zabił Psycho?
A skąd mam wiedzieć? Nie wiem, ale wyszedłem z kamer w tym momencie.
Popatrzyłeś na kamerach na przykład. Ale wcześniej, to ciało ma dobre 10-15 sekund, kolego. Ale no skoro Venex nie widział ciała, a ciało leży prawie pod kamerą, no to...
Prawie pod
O, pod
Musimy mu zaufać.
kamerą. To nie znaczy, że na kamerze.
kamerą.
Nie no, aż tak pod kamerą nie, ale...
Tak.
Tak, to ja myślę,
No.
Mówię, że nie widziałem.
że po prostu okularów nie założył.
Ma wadę wzroku i te sprawy.
Tak,
Nie widział, nie widział.
czasem się zdarza tak, no.
Tak to wygląda, no.
No.
Czy...
A teraz to nie powinien być on.
Tororororo.
<laughs> No nie! Wenex, jak to?
Chyba już wiemy, kto jest. Już wiemy, kto
Ja...
Aha.
jest.
O co chodzi? Widzowie! Nie wierzę w to. Ja cię... Przecież jak to Wenex nie widział tego ciała? Powinien widzieć to ciało, no nie? Ja nie rozumiem tego, no nie? Jakim cudem Wenex nie widział tego ciała? Nie mam pojęcia. No to teraz jest przypał w sumie, przypał PL i PL bym powiedział. Jak to to nie był psycho? Okej, w sumie może faktycznie tego ciała by nie było tam widać, ale że nie widział nikogo, kto by tam wchodził? Dobra, zróbmy szybko światło. Jest tu bolebol. Elo, wszyscy się odmutowali?
Mhm.
No to ten. Ciało jest w elektryku.
Olć, to nie może być Olcia, była po prawej stronie.
To nie mogę być ja, bo byłam cały czas po lewej na górze.
Ja przed chwilą byłem na kamerach i w sumie nic nie widziałem.
Gdzie na lewej na górze?
A jeśli...
Zrobiłam zadanie po lewej na górze, potem poszłam na dół na paliwko, no i skończyłam zadanie i szłam w stronę elektryka. Albo ty, Krystian, albo ty, Hasiek. Ktoś coś?
Dobra, Damian, wybacz.
Znaczy, no mówię, ja byłem teraz na kamerach, tak? Bo poszedłem sprawdzić, czy faktycznie Wenex mógł nie widzieć tego ciała i po prostu rysowanie w głowie mojej kamery tej, no nie, było dużo większe niż jest faktycznie, więc jakby to był mój
To jest...
W
fail.
Ale gdzie dzisiaj,
To jest Psycho, czy
twojej głowie na razie wyrzuciłeś
gdzie teraz byliście?
Weneksy, czy Hasia?
osobę, która nie była.
Co?
Dobra, elo.
Gdzie byliście w tej rundzie?
No byłem w kamerach, tak? I teraz poszedłem do elektryka.
To jest...
I w elektryku leży bolebol.
Nie było cię na kamerach.
Byłem na kamerach.
Czemu cię nie widziałam?
Rain, ty czasem nie widzisz mnie, jak stoję obok ciebie.
<laughs>
To też jest fakt, ale...
To jest fakt mały, aczkolwiek.
<laughs> Taki malutki.
<laughs>
Czemu na mnie głosujecie? O co wam chodzi?
No, bo nie potrafisz się bronić, panie impostor.
O, bo się wybroniłeś.
Mm. Ale nie no, w Psycho ja cię dobrze chyba broniłem.
Wiedziałam, nie.